Jeszcze jutro miłośnicy nurkowania mogą odwiedzić Pałac Kultury i Nauki, w którym znajdą oferty wyjazdów, sprzęt i niezbędne przed podwodną przygodą fachowe porady.
Promocje, oferty wyjazdów i szkolenia to atrakcje, jakie czekają na targach. Średnia cena kursu to tysiąc dwieście złotych. Coraz większą popularnością cieszą się szkolenia dla niepełnosprawnych.
Nurkowanie bardzo silnie związane jest z e, bardzo szybkim e, eliminowaniem barier. Myślę, że nurkowanie jest jednym z, takim, jednym z takich e, zajęć ekstra dla tych osób.
Podstawą jest odpowiedni sprzęt, a ten jest kosztowny. Około sześć tysięcy złotych musi wydać każdy, kto chce zacząć nurkować.
Zaczynamy od zestawu A B C, czyli maska, fajka, płetwy, następnie skafander neoprenowy lub nieneoprenowy, suchy lub mokry.
Bez względu na koszty, amatorów podwodnych przygód nie brakuje. Coraz więcej osób korzysta z tej formy aktywności.
Zwiedzanie tych różnych raf, zwierząt, klimat, niekiedy mnie to uspokaja.
W Warszawie raf koralowych nie ma, więc grupa eksplorująca podwarszawskie nurkowiska nie może się pochwalić doznaniami estetycznymi. Jest jednak niezwykle pożyteczna. Czyszcząc między innymi Jeziorko Szczęśliwickie czy akwen w Zielonce odnajduje przyrodnicze atrakcje.
Udało nam się zlokalizować kolonię sinic w postaci takich małych galaretowatych kuleczek, a w Zielonce pod Warszawą udało mi się zrobić zdjęcie niesamowitym organizmom, takiej kolonii organizmów, które się nazywają mszywioły.
By chociaż popatrzeć na pracę nurków, wystarczy siódmego kwietnia przejść się w okolice glinianki Cietrzewia, ale na koralowce liczyć raczej nie można.